W sumie jego to nawet nie muszę y, żygać, bo on cały czas jest broken. Okej. Yy, on tam wrócił, I guess. No. Głupio zrobił. Jeśli ktoś przyjdzie mi tego, ten hak niszczyć, to się ewidentnie wkurzę. Brawo. To widzę, że taki gracz mamy. Spoko. Możemy grać też w taki sposób. Ez, bez kitu. Ciekawostka a propos tego typa jest na serwerze Europy, bo w pierwszym filmiku była reakcja jakiegoś Polaka. Tego gena znowu kręcą, on już nie jest w regresie. Boż. Co to będzie za gówno gameplay? Teraz ja muszę czekać, aż ten hak się odnowi. Przecież to jest chore i głupie. Pytanie jeszcze, jak długo on będzie poniszczony. Mhm, ten też po poniszczony. Co to za gówno gameplay? No ta, idziesz tam, gdzie haków nie ma przecież. Czy chcę build? Jak wykupisz, to można potestować. Pyk. No dobra, zaczęli się myć. Mm, chodźmy na tamtego gena z powrotem. Tam widziałem kogoś. Co za typiarz, nie wierzę. Enjoy your gameplay, nie? Boż. Przecież to jest tak bardzo brain dead granie. Nudna taka gra? No proste, że tak.
No ale jak kogoś interesuje leżeć przez cały mecz, to ja nie mam pytań. Miejcie się surwy na baczności. No dobra. Ym, no wrócę się tam. I znowu położę tego typa. Ale to jest głupie. Totalnie. Ktoś sprezentował mi suba na kanale, który po raz raz oglądałem, aby zebrać Twitch dropa. Okej. O, typie. Twój hak się odnowił. Co ty na to? No patrz, wieszam cię. Fajnie? Hmm, trzy geny tam. W sumie idę tam. Te jeszcze nie wieszałem. Ktoś tu jeszcze jest. Nice. No i cyk. Ty też. No, chodźmy tu. Dobra, mam tutaj to. To mogę sobie wziąć. Tamten gen niech robią. Tu mamy trójgen. Dobra. Poza tym tu mamy tak naprawdę dwie osoby na hakach. No i brawo. Pograłeś sobie. Bardzo fajnie. Enjoy your gameplay. Tam jest. No dobra.
Tu jest hak? Nie. No to leż. Kolejna mądra. Mm, tamten gen jest kręcony. No, surveillance dobra info mi tu daje. Podziękowałem za suba i wyszedłem. <laughs> Okej. Mm, tu jest paletan. Okej. Dobra.